Dzień dobry, dzień dobry. Dziś pobijamy rekord. Takiej nieruchomości jeszcze w naszej ofercie nie było. Niespełna 500 metrów kwadratowych domu, prawie 2000 metrów działki. Rozmiar jednak ma znaczenie.
Jaki potencjał kryje w sobie ta nieruchomość i gdzie się znajduje? O tym opowiemy Wam w środku. Zapraszamy! Wasze mentorki nieruchomości Justyna Guzek.
Katarzyna Wójcik-Balcer.
Parter to królestwo słońca i przestrzeni. Ogromny salon, jadalnia i przestronna kuchnia.
Znajdujemy się w części mieszkalnej. Potencjał tego domu jest naprawdę ogromny. 4 pokoje na górze, 2 łazienki, garderoba, pralnia.
A budzić możesz się z takim widokiem. A tutaj może znajdować się Twoja firma.
Jest pomysł, jest biznes.
Salony kosmetyczne.
Medycyna estetyczna, biura architektoniczne, jakąkolwiek firmę sobie tu wymarzysz, możesz ją tu właśnie stworzyć.
Prawnicy! Przyjedź i sprawdź. Może to jest miejsce właśnie dla Ciebie. Ja bym się tu poddała masażowi na przykład. Tu możesz kopiować swoje dokumenty.
Ale również masz pokoje, które możesz przeznaczyć na pokoje gościnne. Naprawdę ogromny potencjał całego domu. Tu może być Twój basen, wymarzony basen, który właśnie Tobie się należy.
Ten dom ma wszystko, czego dusza zapragnie. Rekuperacja, fotowoltaika, pompy ciepła, alarmy, monitoringi, rolety.
I najważniejsze, klimatyzacja w podłodze. Nie wiesz, jak działa? Chodź, sprawdzimy.
A gdyby było Ci mało, to oprócz sauny, która znajduje się w ogrodzie, w domu znajdziesz też siłownię i uwaga, salę kinowo-imprezowo-muzyczno-taneczną.
Czy czegoś w tym domu brakuje? Koniecznie to musisz sprawdzić. Zapraszamy na prezentację.
Jeszcze jedno. Miałyśmy zdradzić lokalizację tej nieruchomości.
A nie, nie, nie. Chcesz się dowiedzieć? Zadzwoń.
We living our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside.
We just wanna be outside.
Jak nieruchomość premium,
To jest i grejpfrut w cenie.
to jest i grejpfrut w cenie.